FojerFestPolka, utwór napisany przez Johanna Straussa. Słuchajcie, trochę o ogniu, trochę o festynie. Generalnie musiało być fajnie i postanowili grać na kowadłach. My kowadła zamienili na glajzy, no i wszystko jest okej. Artur, czy to już jest, to jest ten moment? Czy to jest ten moment? Czy wszyscy już mają te telefony powłączane? Pójdźcie se bliżej, bo tam i tak nic nie będziecie widzieć. Pójdźcie se bliżej, obejrzcie. Słuchajcie, żeby była jasność. Najpierw, ale panie kierowniku, pan musi tutaj odejść stąd, bo oni muszą patrzeć na Siwego, który jest teraz dyrygentem. To znaczy, możecie czaskać wtedy, kiedy on czasko. Co się oczywiście i tak nie uda. Ale przynajmniej próbujcie. Spróbujemy zagrać jeden, jeden takt? Czy zaczniemy od początku? Co? Jak myślicie? Słuchajcie, bo to nie jest tak, że walimy wszyscy. I tak będziecie walić, ja wiem. Zrobimy sobie próba, co? Próba mikrofonu. Patrz, patrzcie tu. Uwaga. No, no. Siwy, słabo dyrygujesz, wiesz, prawdopodobnie słońce odbija się od glacy i nic nie widzą. Ja z nim się mogę se żartować, słuchajcie, bo to jest mój młodszy sąsiad. E, ta glajza jest prawie tak polerowana, wypolerowana jak twoja głowa. Prosiłbym tutaj kawałka ściereczki, żeby móc przecierać. No to co? Słuchajcie, jakoś to będzie. My tego nie robimy pierwszy raz i mam nadzieję, że nie ostatni. Prosiłbym, żeby nie zasłaniać. Oni mimo wszystko niektórzy będą na niego patrzeć. Znaczy, ręka nie zawsze będzie ich słuchać. Ale lecimy. To co? Eins, zwei, drei. FojerFestPolka.
Marcin Siwiec i państwo razem z Orkiestrą Reprezentacyjną Gminy Miasteczko Śląskie. Słuchajcie, jako płynie z tej lekcji nauczka na przyszłość. Po pierwsze, niewtorzy muszą na noc młotki wsadzić do wody, żeby sztyle napęcniały. Wszyscy mają oczy, zęby, palce? Dziękujemy bardzo za ten instrument firmie Olmet. Inspiruje nas złom. Zobaczcie, jak nas zainspirował w Tarnowskich Górach. Słuchajcie, z tymi młotkami od razu wam zdradza, znaczy nie zdradza wam tajemnicy. Ale nie idźcie jeszcze do domu, bo może się coś jeszcze z tymi młotkami dzisiaj wydarzy. Dziękujemy państwu, poklaskajcie się sami sobie. I nikomu nie godejcie, ale może to nie jest ostatni raz, co my dzisiaj na tym gramy. Jak się grało? Czy ktoś jeszcze coś słyszy w ogóle?